Witamy serdecznie. Ten krótki film pokaże Ci w kilka sekund, jak można wpłacić pieniądze w serwisie ring kropka p l. Do wyboru masz trzy główne kanały płatności: zakup standardowy, szybki zakup online oraz zakup S M S. Przy zakupie standardowym uzupełnij kwotę, jaką chcesz wpłacić w oknie kwota płatności i kliknij wydrukuj gotowy formularz przelewu. Z takim formularzem udaj się na pocztę i wyślij. Pod spodem znajdziesz również nasze dane do przelewu. Zaloguj się na swoim internetowym koncie bankowym i wyślij do nas przelew w tytule, wpisując swój login z serwisu. Szybki zakup online to również forma płatności odnosząca się do Twojego konta bankowego. Pieniądze przesłane w ten sposób powinny już po chwili znaleźć się na Twoim koncie w serwisie. Wpisujemy kwotę i wybieramy formę szybkiego przelewu, która należy do naszego banku z listy po prawej stronie ekranu. Następnie schodzimy na sam koniec listy i klikamy przycisk Płacę. W nowo otwartej zakładce firmy dotpay uzupełniamy nasze dane i klikamy przycisk Dokonaj płatności. Otworzy nam się strona naszego banku. Logujemy się, a następnie potwierdzamy już wcześniej zdefiniowany przelew. Pieniądze po krótkiej chwili powinny znaleźć się na Twoim koncie w serwisie. Trzecią formą wpłaty pieniędzy jest wpłata za pomocą S M S a. Wybieramy interesującą nas kwotę transakcji, wysyłamy S M S a o odpowiedniej treści pod odpowiedni numer, a następnie w pole kod wpisujemy kod otrzymany S M S-em i klikamy przycisk Doładuj. Po dokonaniu wpłaty już możemy brać udział w turniejach na pieniądze. Życzymy wysokich wygranych.